Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na czytaniu tygodniowym od 6 do 12 września 2021 roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i patrzymy, kochani, co nadchodzący tydzień ciekawego dla raka zapowiada. Poniedziałek. 7 buław. Wtorek. Papież. Środa. Rycerz kielichów. Czwartek. Karta maga. Piątek. Arcykapłanka. Sobota. Król mieczy i niedziela. Pustelnik. W tle czytania mamy 3 buławy. No kochani, w poniedziałek mogą się pojawić jakieś małe, drobne problemy, trudności, ale sobie świetnie ze wszystkim poradzicie, nawet jak ktoś zawraca Wam gdzieś głowę, coś od Was za dużo chce, może być tak, że chce się wprosić, przyjechać do domu, posiedzieć, a Wy na przykład no, nie do końca macie chęć i nastrój ku temu, to nie krępujcie się odmówić. Jest to też informacja, że w pracy, jak ktoś Was chce obarczyć jakimiś dodatkowymi obowiązkami, no to świetnie się z tego jakoś wykręcicie. Na pewno w tym dniu uda Wam się poradzić, uda Wam się zaradzić pewnym sytuacjom. Jeżeli no, musicie gdzieś tam kogoś przekonać, do czegoś nakłonić, coś udowodnić, bądź w sprawy jakieś urzędowe, jakieś prywatne, no coś trzeba odkręcić, tak, wyjaśnić, to świetnie sobie, kochani, z tym poradzicie, więc nie bójcie się wyzwań. I karty mówią, bez względu na to, co się będzie działo w tym dniu, róbcie po prostu swoje. Co w relacjach? W relacjach też bardzo dobrze, ale no nie wiem, albo partner w tym dniu wyjątkowo jest złośliwy, bądź no, chcecie coś uzyskać i będziecie musieli tutaj naprawdę wykorzystać swój urok osobisty i doskonale odgrywając swoją rolę, nakłonić do czegoś partnera, więc tutaj nie bójcie się, na pewno Wam się uda. We wtorek bardzo dobry, spokojny, udany dzień. Może jakaś wizyta u lekarza, może jakieś spotkanie z nauczycielem, z mentorem, być może jakieś zebrania w szkole. No, zaczął się rok szkolny, więc tutaj spotkania właśnie z nauczycielami. Papież. Papież to odwiedziny też rodziców, ojca, ważne jakieś umowy, kontrakty, rozmowy, egzaminy ustne i wiedza. Przede wszystkim wiedza przekazywana od osób kompetentnych, doświadczonych, starszych, mądrych. Więc tutaj, jeżeli potrzebujecie zdobyć jakieś informacje, na pewno idźcie do specjalisty, kogoś, kto ma dużą wiedzę na dany temat, a nie odejdziecie z kwitkiem, tylko tą wiedzę po prostu uzyskacie. W rodzinach, w związkach bardzo dobrze, spokój, życzliwość, Takie więzi rodzinne, skupicie się na sobie, na rodzinie, na domu. Taka bliskość, czułość. No bardzo fajny, udany, spokojny dzień. Te raki, które szukają pracy i do tej pory bardzo się starały, żeby tę pracę uzyskać, być może już nawet w poniedziałek były na jakiejś rozmowie kwalifikacyjnej, bo mamy w tle trzy buławy, ja powinnam od tego zacząć, czyli już podjęte zostały jakieś decyzje. Wy wyobrażacie sobie dobrą przyszłość, dobra praca, osiągnięcie sukcesu w jakiejś dziedzinie, świetny związek, wyczekiwanie na efekty swojej pracy, być może planowanie podróży, planowanie kariery zawodowej. No jest to karta, która mówi, że nie zawracacie z obranej drogi, tak? Więc tutaj idziecie do przodu i wierzycie, że wszystko się uda po waszej myśli. Jakieś spotkanie też, może komuś naprzeciw wyjdziecie, kogoś będziecie witać, kto do was przyjedzie, no może właśnie ktoś z rodziny we wtorek. Więc tutaj bardzo fajny dzień. No i wrócę do tego wątku pracy, tak? Jeżeli tutaj się staraliście o tą pracę, być może była rozmowa kwalifikacyjna, to przekonaliście pracodawcę do siebie i tutaj podpiszecie fajną umowę. W środę miły, sympatyczny dzień, jakieś dobre wiadomości, dużo jakichś miłych spotkań, czułości wyznań, jeżeli chodzi o związki, partnerstwa, natomiast samotne raki mają szansę kogoś poznać. Może być jakaś randka też, no nie wiem, z kolegą, koleżanką z pracy. Na razie na zasadach takich czysto przyjacielskich, znajomość jakaś niezobowiązująca, ale mogą się już pojawić jakieś uczucia, już to się jakoś gdzieś tam rozwija i miło możecie spędzić z kimś czas, ewentualnie jakieś wyjście z kolegą, z koleżanką, miłe spotkanie gdzieś tam po pracy sobie razem wyjdziecie na ploteczki albo gdzieś na piwko panowie, no nie wiem, ale miło spędzicie czas. Fajny dzień, taki serdeczny, dobry do załatwiania wszelkiego rodzaju spraw urzędowych, nikt nie powinien Wam stwarzać jakichś problemów, ludzie będą uprzejmi, serdeczni, ale dzień ogólnie nastawiony na spotkania i na sprawiania sobie jakichś takich drobnych przyjemności. Może z przyjaciółką gdzieś po galerii pochodzicie i wydacie pół pensji na jakieś fajne ciuszki. No nie wiem, kochani. <laughs> W czwartek mamy kartę maga, więc tutaj bardzo dobry dzień. No, rak będzie bardzo pewny siebie. Niektórzy z Was przysiądą się do nauki, inni znowuż zajmą się firmą, jakimiś obowiązkami zawodowymi. A niektórzy być może pierwszy dzień w pracy, jeżeli tutaj podjęli, tak? Praca na jakimś wyższym stanowisku, praca odpowiedzialna. Tutaj też o jakieś studia być może chodzi, jakieś kursy, gdzie trzeba wykazać się swoimi umiejętnościami, może jakieś egzaminy próbne. No ale myślę, że sobie spokojnie poradzicie, bo tutaj mam też arcykapłankę w piątek, więc może tutaj właśnie jakaś wyższa uczelnia, no chyba że faktycznie no, biegacie gdzieś tam po szkole i swojemu dziecku Załatwiacie jakieś sprawy związane z edukacją. Ale wróćmy do tego czwartku. Mag jest to karta pewności siebie, karta, która mówi, że wszystko macie pod kontrolą. Bardzo udany dzień, powinno Wam się udać załatwić każdą sprawę, dobre spotkanie, jeżeli własna działalność gospodarcza, więc tutaj skupicie się w tym dniu na firmie, na tym, żeby dopilnować wszelkich spraw, jakieś fajne nowe pomysły, nowe etapy, nowe jakieś produkty, inwestycje, nowi współpracownicy, kontrahenci, no będzie się działo. No i w tym dniu może być tak, że partner zrobi na Was jakieś, bądź partnerka dobre wrażenie, no, oczaruje Was w czymś, może nowa fryzura, może właśnie jakiś nowy ciuszek. Będziecie się sobie bardzo podobać, więc tutaj wieczór może być bardzo, bardzo taki owocny. Zbliżycie się do siebie i niektóre pary, które być może dopiero tutaj raczkują, jeżeli chodzi o związek, no pomyślą o kolejnym etapie Waszej znajomości. Piątek mamy arcykapłankę, więc tutaj rak będzie naprawdę ostrożny w swoich decyzjach. Jest to karta, która mówi, że chyba albo będziecie sobie siedzieć w domku, albo po prostu zajmiecie się swoimi obowiązkami tak, żeby nie rzucać się w oczy, <laughs> żeby nikt nic tam od Was nie chciał, żeby w spokoju pozałatwiać swoje sprawy. Niektórzy się skupią właśnie na nauce, być może jakieś egzaminy, może być też wizyta u lekarza zaplanowana. Zwłaszcza jeżeli we wtorek byliście u lekarza, no i tam wizyta kontrolna, bądź nie wiem, jakieś wyniki, które trzeba przedyskutować, opracować, postawić jakąś diagnozę. Natomiast arcykapłanka mówi ogólnie o przezorności, o ostrożności, o przewidywalności pewnych rzeczy. Może tutaj jakiś pomysł chodzi Wam po głowie, jak zabezpieczyć własną firmę, jak się przygotować na kolejne dni, miesiące, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Te pary, które tutaj się zdecydują kontynuować jakąś znajomość, na razie nie będzie to znajomość oficjalna, więc no, pozostanie to Waszą słodką tajemnicą. No może być też tak, że rak gdzieś tam ulokował w kimś uczucia i może w miejscu pracy, może gdzieś tam, nie wiem, w środowisku przyjaciół, znajomych podkochuje się w kimś potajemnie. No i tutaj na razie będzie chciał to zachować dla siebie. Ogólnie fajny dzień, ale tacy będziecie nie rzucający się w oczy. Tacy tylko dla siebie, dla swoich spraw, po pracy szybciutko do domu, odpocząć, przemyśleć sobie pewne rzeczy, bądź skupić się na jakiejś pracy właśnie intelektualnej, umysłowej, może jakieś projekty, może jakieś wizje na przyszłość. W sobotę Król Mieczy, więc tutaj Rak myślał, myślał, być może coś wymyślił. Spotkanie z wodnikiem, wagą bądź bliźniakiem, jakąś starszą osobą po 50. Jakieś ważne rozmowy, negocjacje. Jest to dobry dzień, żeby szczerze porozmawiać na jakiś temat, podjąć jakąś ważną decyzję, tak dojrzale podejść do sprawy. W pracy może być tak, że naprawdę no tutaj rak musi ruszyć głową i zadecydować, zwłaszcza jeżeli macie własną firmę, no i tutaj naprawdę chodzi o tą przyszłość, o ten rozwój, tak? Tak jak powiedziałam, może Was ktoś odwiedzić w tym tygodniu i to może być skorpion, może być byk, może być panna, może być właśnie któryś ze znaków tutaj powietrznych. Dużo tutaj ludzi się dookoła Was kręci, więc może w sobotę jakoś miło spędzicie czas. Natomiast jakąś sprawę uda się w sobotę wyjaśnić. Co w niedzielę? Niedzielę karta pustelnika. Odcinacie się już zupełnie od życia towarzyskiego. Chcecie sami sobie w domku posiedzieć, odpocząć, pomyśleć. Mimo że pustelnik szuka towarzystwa, więc jedni być może będą chcieli posiedzieć tylko sami ze swoimi myślami, a inni znowuż no, potrzebują gdzieś wyjść, bo już ta pustelnia im doskwiera. Więc zadzwonicie do jednej, drugiej koleżanki bądź kolegi, czy mają czas, żeby się spotkać i miło spędzić dzień, albo jakieś spotkanie ze starszymi osobami z grona rodziny. To by było na tyle, kochani. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Odsłuchajcie sobie znak ascendentalny. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.